Cześć kochani, dzisiaj chciałabym Wam pokazać filmik mojego dziewięcioletniego bratanka, mojego chrześniaka, który jak się dowiedział, że mam swój kanał, chciał pomóc cioci z pomysłem, co jeszcze można byłoby pokazać na takim kanale. I przyszedł mu pomysł z rybką. Także zapraszam Was na jego pierwszy filmik. Kręciłam ja, ale oczywiście całe wykonanie jest jego. Zapraszam do dzieła.
Kochani, dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić przywieszkę rybkę z rolki papieru. Będą nam potrzebne nożyczki, rolka papieru, marker, dziurkacz i wstążka. I, i mazaki. Zaczyn- wycinamy taki dzióbek. Robimy tutaj taką dziurkę na, jako, jako odstęp od ogona. Ogon można zrobić prosty, albo można zrobić taki skośny, by zrobić, by był inny. Teraz będziemy robili skośny ogon. I rybka jest zrobiona. Teraz bierzemy markera i odrysowujemy oko, buzię i, i to, co ma rybka. Nie wiem, jak to się nazywa. I po drugiej stronie robimy to samo. A teraz bierzemy mazaki i ją kolorujemy.
Co robicie? Co robicie?
O rybę!
Ale dwie strony muszą być takie same. Tak wygląda już pomalowana rybka. Teraz bierzemy dziurkacz i robimy dziurę. I przez tą dziurę przekładamy wstążkę. I tutaj zawiązujemy. I tak wygląda już cała zrobiona rybka.
Życzymy powodzenia.
Dziękujemy za, za uwagę. Życzymy powodzenia.
Na razie. Pa!
Pa!